Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj razem z moim narzeczonym Pawłem i ze Skipperem.
Co ty robisz, chłopie, powiedz mi? Co ty, żyrandolo, robisz? Nie, cichutko.
Więc razem z Pawłem będziemy pokazywać nasze umiejętności kulinarne w dzisiejszym odcinku, bo zobaczymy, kto zrobi najlepsze danie losowego koloru.
A co jest do wygrania?
W sumie to nie wymyśliłam nic do wygrania.
Ja mam pomysł.
Twoje pomysły zawsze są wspaniałe.
Osoba przegrana przez tydzień sprząta dom.
Okej, spoko. Jeżeli takie odcinki, w których razem z Pawłem rywalizujemy, wam się podobają, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem. A my teraz musimy wylosować kolor, w którym będziemy robić dania.
Tylko ja mam jeszcze jedno pytanie.
Jakie pytanie?
Czy to danie musi być tylko i wyłącznie tego koloru?
Tak, całe danie musi być koloru.
Okej, całe danie musi być w tym kolorze.
Tak, jak na przykład masz niebieski, no to może być miętowa rzecz jedna, może być granatowa rzecz, wiadomo.
No tak, ale odcień niebieskiego może być, wiadomo.
Ale odcień na przykład niebieskiego. W ogóle mam fajnego case'a na telefon, jest on z sandy.pl, możecie wpadać i kupować sobie taki sam, jeżeli macie ochotę. Linki macie w opisie, Paweł też ma fajną koszulkę, którą zaraz zobaczycie. A my teraz losujemy kolor różowy.
To będzie ciekawe.
Uuu, ej, ale nie ma różowych barwników, są czerwone.
To będzie bardzo ciężkie <laughs> zadanie.
Będzie ciężkie. I ogólnie zasada jest taka, że może to być deser, może to być danie, może to być wszystko tak naprawdę. Nie jest określone, że to musi być na przykład danie z mięsem czy coś takiego. Musisz się wykazać kreatywnością. Jeżeli chodzi o punktację, to jest ona bardzo prosta. Widzowie na moim Instagramie oceniają wygląd, my oceniamy smak i liczy się też prędkość. My się zaraz wybieramy na zakupy, ale w trakcie tego filmu można się troszkę nabrudzić i tutaj z pomocą przychodzi partner dzisiejszego odcinka, jakim jest Dreame i odkurzacz T30. Ten odkurzacz używam już od jakiegoś czasu i jest naprawdę fajny. I żaden poprzedni odkurzacz, który używałam, nie spełnił tak moich oczekiwań jak ten. Mam wiele fajnych funkcji, o których Wam pokrótce opowiem. Najważniejszą z nich dla mnie jest to, że jest on bezprzewodowy. Ogólnie nasz dom ma 3 piętra i zawsze w trakcie odkurzenia schodów trzeba było biec na dół, odłączyć go na dole i podłączyć u góry, żeby odkurzyć resztę domu. No i tutaj, jak widzicie, takiego problemu nie ma. Dlatego odkurzacz bezprzewodowy jest idealnym rozwiązaniem i nie wyobrażam sobie mieć teraz innego sprzętu tego typu. Kolejnym plusem tego odkurzacza jest to, że ma on bardzo mocne ssanie. Wiele razy spotkałam się z tym stwierdzeniem, że odkurzacz bezprzewodowy nie poradzi sobie tak jak odkurzacz na kablu. Ten odkurzacz za to spokojnie daje sobie radę, bo jest to jeden z najmocniejszych odkurzaczy na rynku. Swoją drogą ma on wiele fajnych funkcji, ale jedną z nich jest to, że automatycznie może dostosować moc ssania do podłoża. Jak na przykład odkurzamy twarde podłoże, to ssie on delikatniej, a jak przechodzimy na kanapę, czyli na miękkie podłoże, to zdecydowanie zwiększa swoją moc. Ma on bardzo wydajną baterię, która pozwala nam odkurzać aż do 90 minut. I jak wiecie, oprócz tego, że mamy dwa psy, to mamy też dwie papugi i bardzo się tutaj nam na dole brudzi, więc odkurzacz u nas działa parę razy dziennie.
Szkoda, że u mnie u góry nie odkurzasz parę razy dziennie.
Oprócz tego odkurzacz jest zrobiony z włókien węglowych, co sprawia, że jest on bardzo lekki i bardzo to nam ułatwia odkurzanie, jak na przykład muszę biegać z nim po piętrach. Oprócz tego odkurzacz ma łatwo wymienialne końcówki, wystarczy, że wciśniemy przycisk i już jest wyciągnięte. Możemy dołożyć taką Przejściówkę, która pozwala nam dojechać do różnych kącików, na przykład pod kanapę. Możemy w ten sposób zgiąć odkurzacz i odkurzacz na przykład pod meblami.
Fajnie, w końcu nie będzie syfu pod łóżkiem. A nie, nie mamy łóżka.
Tak, a można też na przykład ściągnąć i wyczyścić sobie auto. Tak jak na przykład coś dla Ciebie, Paweł.
O, to ja będę ci go kradł jednak.
Tak. <laughs> Jeżeli taki odkurzacz Wam się podoba, to link macie w opisie. Ja szczerze polecam, bo naprawdę używam go już od jakiegoś czasu i ułatwia nam życie. A teraz możemy już pojechać na zakupy.
Ogólnie na zakupy musimy wziąć tego obywatela.
Ze względu na to, że Skipper i Rico nie mogą być sami w domu, bo Rico wylizuje mu rany i weterynarz powiedział, że tak nie może się dziać.
I ja też chciałem się zapytać ciebie, jaki jest sens w ogóle nagrywania zakupów? Nie wydaje ci się, że lepiej, żeby widzowie widzieli jakby składniki, jak będziemy już robić, a nie pokazać, kupuję rzodkiewkę, kupuję coś tam.
Nie. Tak. <laughs> Nie, ale chciałam się zapytać, czy masz już jakiś plan? Bo ja mam plan.
Właśnie nie mam planu.
Od początku chciałam zrobić jedną rzecz, ale potem stwierdziłam, że jej nie lubisz, więc zrobię coś, co lubisz. Specjalnie dla ciebie.
Dobra.
Widzisz, jak ja cię kocham?
To ja muszę zmienić plan, bo miałem pewien plan, ale też faktycznie jest to rzecz, której nie lubisz. Coś wymyślimy.
<laughs> Po co ja ci podpowiadam?
Bez kitu, no nie pomyślałem o tym.
<laughs> Faktycznie nie ma sensu tego nagrywać, dlatego widzimy się po zakupach. I żeby nie było, że Rico zostaje sam w aucie albo idzie z nami do sklepu, Kuba z nim idzie na spacer, a my z Pawłem idziemy na zakupy.
Tak, nasz operator jest też
<laughs> Wychodząc...
wychodną panią z psem, czy coś takiego. Idziemy na zakupy.
Wróciliśmy już z zakupów, mamy produkty gotowe. Ja tak się... Nie no, w sumie wiem, co ty będziesz robił.
Tak?
No widać, co będziesz robił.
No przez to, nie? To ci mocno podpowiada.
No tak.
Ja za to nie mam pojęcia, co Ola będzie robić. Staraliśmy się nie zaglądać do swoich koszyków.
No właśnie teraz tak patrzymy dopiero, co tutaj mamy nawzajem.
Tak. Co to jest?
Nieważne.
<laughs> No dobra.
Coś różowego.
Zaczynamy?
Tak, ja, bo nie było powiedziane, że nie może używać Thermomixa, więc ja używam Thermomixa.
Okej, ja biorę dwa garnki. Ogólnie widzowie, możecie to ocenić to łapką w górę, bo zainwestowaliśmy w palniki do tego typu odcinków. Czy ty naprawdę? I nie musimy przez to biegać do kuchni, tylko mamy palniki tutaj. Teraz tak, ja będę na pewno gotował makaron.
A ja będę na pewno robić coś w Thermomixie fajnego.
I możecie się zapytać, jak ten makaron zrobię różowy.
Kapustą! <laughs>
Przeczytałem dwie rzeczy w internecie, dwa sposoby. Spróbujemy najpierw ten, dlatego ja zalewam wodą.
Ale tak jest, bo kapusta zrobi różowe, znaczy bardziej fioletowe muszę zrobić.
Zrobię różowy. Ale jak zrobię delikatniej, to będzie róż, mam nadzieję.
Już mogę wam zdradzić, co będę dzisiaj robić. I będzie to właśnie to. Paweł nie może widzieć. Tutaj zaczynamy działać, dajemy masło i wszystkie składniki zgodnie z tym, co jest napisane tutaj na naszej maszynce.
Ale ty będziesz robić przepis z Thermomixa?
Tak. Ale on nie jest różowy w Thermomixie, bo wiem, że tak ci smakuje najbardziej po prostu.
Czy ty robisz pancake'i?
Nie. W tym czasie, jak to się tutaj roztapia, to my sobie przygotujemy tutaj serek nasz. Nasz serek dodamy do miski i wlejemy do niego czerwony barwnik. Pamiętajcie, że mimo wszystko czas się też liczy, dlatego staram się tutaj zrobić wszystko jak najszybciej.
Dobra, mam mnóstwo kapusty, trochę mi to za...
Jeło.
Co ty zrobiłeś?
Woda chyba była na dnie, a to już jest gorące. Teraz tak, to jest jedna rzecz. Drugą rzeczą będzie przygotowanie kurczaczka, muszę go pokroić i przygotowanie sosu serowego, który sobie zabarwimy oczywiście na różowo barwnikami. Bo tak jak Ola mi podpowiedziała w aucie, robię danie, które na pewno jej zasmakuje, bo to w końcu ona ocenia, nie?
To jest najbardziej satysfakcjonująca rzecz tego odcinka, bo będziemy robić różowy. No, zobaczcie, jak to ładnie wygląda już. Dobra, wymieszamy to do końca. Nasze masło się roztopiło, dodamy resztę składników i będziemy wszystko smażyć.
Pierś umyta, kroimy ją na szybko, bo jesteśmy daleko w polu.
Nasz serek jest już gotowy, odkładamy go na bok i bierzemy się za dalszą część tutaj przepisu.
Widzicie, ale no, ona korzysta z przepisu, ja nie na przykład, nie? Także moim zdaniem za to powinna być dodatkowa punktacja.
Ale ja to robię dla twojego dobra.
Dla mojego dobra. W międzyczasie na drugim palniku zacznę smażyć mięcho. Czuję się jak Makłowicz na jakimś wyjeździe, albo ten boso przez świat chodził z tymi palnikami, tak nie?
Bez kitu!
I nagrywał.
Kitu!
Najbardziej się boję zabarwienia tej wody, póki co jest ona przezroczysta. Ona ma się niby zabarwić na czerwono. W ostateczności użyjemy barwniki, żeby to zabarwić jakkolwiek, bo kapusta na razie głowa pusta i nie dochodzi zbyt dobrze. Doprawimy je solą i pieprzem, niczym więcej.
Zapomniałam, że powinnam zrobić z połowy przepisu, zrobiłam z całego, ale to nic, zostanie nam na śniadanie.
Na śniadanie mówisz?
Tak.
Tutaj ja sobie przygotowuję sos serowy. Ogólnie my ten sos jemy często, ale Ola zawsze go robi. Ja nie mam pojęcia, jak się go robi.
I tym razem nie dodamy barwnika czerwonego, tylko dodamy trochę soku z buraków. Taka ciekawostka, używam dzisiaj taką łyżeczkę, którą dostałam od mojej chrzestnej na roczek.
Niesamowita ciekawostka. Ja za to, widzowie, używam taką łyżeczkę, którą kupiłem w Ikei na przecenie, jak kupowałem wszystko do domu. Moja woda się... Coś tu się pali! Nie wiem, co się pali, ale dziwnie śmierdzi. Czujesz to?
Tak.
Dobra, będzie dobre na pewno, widzowie. O, ta woda się... Patrzcie, jaki ten kolor jest tej wody. Niebieski, a nie różowy.
Tak? <laughs> Ej, a dodaj teraz czerwony barwnik może. A, bo ja ci nie pomagam.
Dzięki. W sumie spróbuję.
Rozgrzewamy naszą patelnię.
Bez kitu, ja tu teraz, widzowie, dodam barwnika. Cyk.
Tylko wiesz, że może ci wtedy wyjść fioletowy, nie?
Jak wyjdzie fioletowy, to będzie... Fiolet to jest odcień różu ciemny.
No, nie do końca.
Dobra, no jest to czerwone teraz. Odcedzamy tą sałatę, w sensie tą wodę dajemy osobno i gotujemy tu makaron. Mięso zaczyna mi się powoli przypiekać.
Myślisz, że ten makaron będzie dobry z kapusty?
Będzie bardzo dobry.
Okej. My czekamy, aż nam roztopi się masełko. Smażymy nasze naleśniczki i podajemy.
Naleśniczki!
No i chyba widzisz, co robię.
Nie, ja nie patrzę, nie mam czasu.
A, no to nie naleśniczki.
Szczerze mówiąc, widzowie, to wygląda jak barszcz.
A wiesz, że myślałam, żeby zrobić barszcz?
Ale to było takie proste.
Tylko wiem, że ty nie lubisz, dlatego, bo ja bym na przykład była zadowolona, gdybyś zrobił barszcz.
Tak. Serio?
Tak, ja uwielbiam barszcz.
Mogłem sobie kliknąć przepis w Thermomixie, barszcz jest jeszcze różowy, bo jest taki zabielany.
Tak, ale on się robi godzinę.
A, no to nie.
No.
No i teraz tak, kupiłem makaron ryżowy, bo on, przeczytałem, że podobno się farbuje fajnie. Wrzucam połowę, jak coś nie wyjdzie, to będę miał drugą połowę. Dobra, ja nie wiem jak to, nie patrzę jak to wygląda, na razie mięso mieszam. Ty, będzie git!
Tak?
No pewnie!
Musimy jeszcze szybko dodać trochę mąki, bo nasze ciasto na naleśniki jest za rzadkie.
Nasz sos serowy to jest ogólnie śmietana, woda i proszek, ale on jest bardzo dobry.
Dobra, nasz pierwszy naleśnik się już robi. Wtedy go dekorujemy, smażymy następnego i będzie gotowe.
Dzięki.
Proszę.
Dobra, jak mój makaronik? O kurcze.
O fu!
Wyszedł taki...
<laughs> No jest odcień różu, ale wygląda brzydko przez to, że jest w tej wodzie, no.
Znaczy to jest odcień różu, nie? Jest odcień różu, ja go zostawiam. W tej wodzie. Tak, zaraz to ogarniemy. To się powoli tu gotuje. Z tym ja przejdę do tyłu, do kuchni, żeby nie mieć stołu tłustego.
Dobra, nasz naleśnik jest, powiedzmy, że różowy. Trochę brązowy jest, bo go troszkę przypaliłam, ale to nic. Widać, że jest trochę różowego. Pierwszy naleśnik jest gotowy.
No powiem wam, że jestem bardzo zadowolony z efektu. Makaron jest bardzo ładny.
Ja już dekoruję mojego naleśnika.
Już?
Tak, damy sobie troszkę tutaj serka. Dajemy trochę dżemu malinowego.
Dobra, teraz do tego sosu dodajemy barwniki i to będzie mega satisfying. Nie to co jakieś tam oli robienie naleśników.
Zobaczcie, jaki piękny naleśnik, zobaczcie.
Barwimy nasz sosik, mieszamy.
Uuu!
Ej, fajnie to wygląda. Nasz sos serowy jest różowy. I to bardzo ładnie różowy. Dobra, mamy nasze mięsko usmażone. Dodajemy do niego makaron. Do tego dodajemy nasz sosik. Do tego dodamy jeszcze serka, bo Ola lubi serek.
Układamy kolejnego naleśniczka.
Mam nadzieję, że ten ser się zabarwi też na różowo.
Może jak się roztopi, to tak.
A ty mi pomagasz dzisiaj.
No bo jestem kochana dziewczyna, widzisz? Ale to wygląda dziwnie.
Nasze danie wygląda jak wygląda, ale będzie pyszne. I tak naprawdę to wyłączamy.
Układamy. Dajemy nasze malinki.
Bierzemy to stąd.
I dajemy naszą perłę.
Cyk. Cyk.
Nie! Gotowe! <laughs> W ostatniej chwili! <laughs>
Cyk. Gotowe.
Ej, wyrównana walka była.
Bardzo wyrównana. Nasze dania są gotowe. Sprzątamy tutaj. Oceniamy smak.
Wrzucamy na Instagrama, żeby widzowie ocenili wygląd.
Co prawda tu ciężko, znaczy no wiadomo, który wygram, co widać, ale dobra.
Ale twoje, ta różyczka moim zdaniem wygrywa.
Ta różyczka robi robotę, nie? No zobaczymy.
Tak.
Widzimy się za chwilkę.
<laughs>
Okej, więc ja chciałem tylko powiedzieć dwie rzeczy. Że ja dodatkowo pomyślałem o różyczkach, które są dla ciebie.
O, ty masz dodatkowe 3 punkty.
I pomyślałem o napojach, które też są różowe.
Nie, to za wszystko masz 4 punkty.
4 punkty dodatkowe?
Dobra, które smakujemy najpierw? Ja bym posmakowała najpierw twoje, bo to jest obiad, a moje to jest deser.
Obiad. Mi się wydaje, że najpierw posmakujemy obiad. Różyczkę pozwól, że wyciągnę. To była tylko taka ozdoba.
A nie można na to nie jest jadalny kwiat, Paweł? Jak ty się postarałeś?
Niestety nie. Ja się boję tej kapusty najbardziej.
Nie smakuje podobnie, jakby nie jest zmieniony smak.
Jest jedna rzecz. Makaron.
Tak, inny jest, tak.
Sam sobie makaron, przez to, że jest różowy, jest taki średni, nie jest zmieniony smak.
Ale nawet mięso się zrobiło różowe.
Tak! To było przemyślane wszystko.
O.
Moim zdaniem jest trochę przesolone, albo jest zbyt mocny sos serowy zrobiony po prostu.
Mocny sos serowy, no.
Jest taka szansa, dlatego ja tutaj daję takie 3,5 na 5, tak? Bo na 5 oceniamy?
Ja daję, tak, ja daję 4, bo mi smakuje, ja lubię ser, więc jest spoko.
Uuu.
Ja sobie chętnie zjem.
Powiem tak, za tą Pepę, nie wnikajmy na to, jaka ona jest, duży plus. Sam cukier.
No.
Nie. Z czym są w środku?
A zobaczysz?
Bo za serek wiesz, że dostajesz duży minus ode mnie, nie? Z serkiem. I z dżemem.
Tak, malinowym. I malinki są specjalnie dla ciebie, bo lubisz malinki.
Ty, no powiem ci, faktycznie duży plus jest taki, że zrobiłeś naleśniki w Thermomixie, bo one są pyszne.
Dobre, nie? Nawet jak robię sama, ten sam przepis z Thermomixa nie wychodzą tak dobre, dlatego używam Thermomixa, bo wiem, że ty lubisz najbardziej te naleśniki, bo wszystko specjalnie.
Z przepisu z Thermomixa. Gdybyś serka nie dodała, by była piątka.
A jest?
Czwórka.
A czy już tu buraka?
Nie, a to jest burek?
<laughs> No, jest sok z buraka, żeby naleśniki były różowe.
Serio? Znaczy nie zabarwiłaś ich barwnikiem, tylko sokiem z buraka.
Nie.
A to też dobrze, bo jest zdrowsze.
Tak.
Spoko, czwóreczkę ci daję. Bardzo dobre.
Ja sobie daję też czwóreczkę. W sumie wydaje mi się, że za prędkość nie powinniśmy oceniać, bo w tym samym czasie skończyliśmy.
Bo w tym samym czasie?
Ja po prostu szybciej krzyknęłam.
No okej. Jak uważasz?
Instagram ocenił, że moje jednak wygrywa.
Tak, podejrzewałem.
Przez tą Pepę.
Pepa! Pepa zrobiła robotę.
<laughs> Tak.
Na 100% Pepa tutaj wpłynęła na to.
Czyli ja mam dodatkowe 5 punktów i w sumie reszta wyszła na równo, więc ja wygrałam.
No, czyli tak czy inaczej wygrałaś, ale uważam, że idealnie się wypełniamy.
Tak, dokładnie. Dlatego idealnie też będziemy się wypełniać sprzątając, bo będę ci pomagać.
Będziemy sprzątać razem?
No z takim odkurzaczem ja na pewno będę odkurzać w domu.
Ale coś... A, no tak, faktycznie. Ja swoją górę też mogę sprzątać. Być może wiecie dlaczego. Jeżeli nie wiecie dlaczego, to zapraszam na mój kanał. Link jest oczywiście w opisie.
Jaka tu reklama poleciała teraz.
<laughs>
<laughs> Tak, wpadajcie na sandy.pl, tam są fajne ciuszki. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem. Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli takie odcinki wam się podobają, to może jakiś inny kolor albo inne jakieś na przykład rzeczy to będziemy gotować.
Tak, być może będziemy kontynuować tą serię.
Link do odkurzacza jest w opisie, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!
Hej! Dobra, dawaj ten karbon fibrę. Dziewczyno, lekki odkurzacz, to ja lecę od razu sprzątaniem.